Kołobrzescy seniorzy nie mogą narzekać na nudę. Niedawno kisili ogórki na tegoroczną Wigilię dla samotnych. Dzisiaj z kolei przyszedł czas na równie dobrą zabawę, ale tym razem w plenerze, bo na terenie Zieleni Miejskiej odbył się piknik dla sąsiada. Wydarzenie, którego głównym celem jest integracja środowisk senioralnych w naszym mieście.
Ale ja nie będę, ale ja nie będę, ej, chłopaku za tobą.
Przede wszystkim e, dla mnie bardzo istotne jest, że seniorzy chcą udzielać się w życiu społecznym, chcą się integrować, chcą wspólnie śpiewać, bo te śpiewy rzeczywiście słychać, roznosi się ten śpiew, śpiew aż na sąsiednią dzielnicę. E, póki pogoda, póki można jeszcze i póki zdrowie pozwala, seniorzy przychodzą i bardzo tak aktywnie odpowiadają na nasze zaproszenia.
I tak było również tym razem, bo seniorzy stawili się dzisiaj w licznym gronie, a jak można było się przekonać na miejscu, bawili się wybornie.
I życzę wszystkim seniorom dobrego, dobrego, do stuletniego życia chociaż.
Bardzo pięknie, podoba nam się, z całego serca dla pani prezydent, dla wszystkich organizatorów tego dzisiejszego dnia bardzo dziękujemy. Jesteśmy naprawdę zadowoleni. Coś się dzieje, coś się dzieje.
Bardzo ładnie, dziękujemy bardzo.
Bardzo miło spotkać się w takim towarzystwie z swoimi paniami. Miasto zorganizowało i jest przepięknie.
Spotkać i potańcować.
Trzeba się imprezować. A myśmy rozpoczęli z Elunią.
No właśnie, pani Elu, jak się podoba impreza?
Piotr mówił.
Bardzo ładnie. Najważniejsze, że dbają o nas, tak? Że organizują od czasu do czasu takie imprezy, to jest bardzo sympatyczne.
Impreza bardzo ładna, bardzo udana, po prostu kolorowa, wesoło, no więcej takich imprez, prawda, nie? Cieszymy się bardzo, seniorzy.
Jak co roku imprezujemy naszego cusu pięknego. Korzystamy z ładnej pogody oczywiście, z dobrego jedzonka, ze śpiewu i tańca. Cieszymy się życiem, po prostu.
I nie mogło zabraknąć pięknych strojów.
No, no cieszymy się właśnie, że, że piosenki są wesołe, skoczne, że mimo wieku naszego senioralnego e, jednak tej radości trochę, trochę jest w nas i cieszymy się, że wszyscy też to widzą.
Dajemy
Mam nadzieję.
Nie tylko trochę i energii też więcej niż u młodych ludzi, muszę przyznać.
O, i bardzo dziękujemy pani prezydent, że pamięta o nas, właśnie o seniorach, którzy chcielibyśmy jeszcze być dowartościowani. No i oczywiście czuć się jak najbardziej Długo młodym.
Długo młodym.
Same sobie szykujemy wianki, same sobie szykujemy stroje. Jest to nie pierwszy nasz występ zresztą.
e, gdzie po prostu cieszymy się bardzo, że dzisiaj pogoda dopisała, bo była taka troszeczkę niepewna, dlatego mogłyśmy się pokazać w tych naszych pięknych strojach, no i z tymi naszymi piosenkami.
Jak najwięcej aktywności, tak, dla nas seniorów to jest po prostu strzał w dziesiątkę, że nie siedzimy w domach, w klubach, tylko możemy do ludzi wychodzić i pokazywać, że coś jeszcze potrafimy.
Murarze, murarze, co wy budujecie? Po jednej cegiełce, po jednej cegiełce do muru kładziecie. Murarze, murarze, powiedzcie, co wam trzeba, czy wapna, czy gliny, czy ładnej dziewczyny, wszystko wam dostanie.
Pomysłodawcą wydarzenia jest Kołobrzeski C U S.